Panie prezesie, jak pan ocenia expose ministra Czaputowicza?
No, to przemówienie pomija rzeczy najważniejsze. Polska jest w sytuacji bardzo złej. Mamy z powodów zrozumiałych złe stosunki z Niemcami i z Ukrainą, z powodów niezrozumiałych z Francją i z Rosją, z Litwą również. Jedynie wisimy u Amerykanów. Łamiąc porozumienie z Rosją, sprowadziliśmy sobie brygadę amerykańską. Ta brygada już odbyła ćwiczenia w Polsce, ćwiczyła konkretnie ewakuację do Niemiec, więc korzyść z niej jest, jak widać, średnia. Najgorsza jednak jest co innego. Nie można prowadzić polityki zagranicznej bez wojska. Polska musi mieć 100 tysięcy zawodowej armii, ale 100 tysięcy armii, a nie 30 tysięcy armii, a reszta to oddziały tyłowe, bataliony kobiece, bataliony generałów, prawda, i tym podobne rzeczy. Przypominam, że Księstwo Warszawskie liczyło 4 miliony ludzi i miało 100-tysięczną armię, więc jak liczymy prawie 40, to można by mieć trochę większą. Ale najbardziej przeraziło co innego. Jak Fundacja Dharma miała tu w Sejmie przemowę, to dowiedziałem się, że przeciętny amerykański szeregowiec ma 19 lat i jest kawalerem, a przeciętny polski szeregowiec ma 30 lat, ma żonę i dwójkę dzieci. Ci ludzie nie będą walczyli.
Prezydent na konferencji w Sejmie wyraził zdanie, że polityka zagraniczna powinna być kontynuowana. Jak pan ocenia to w tym kontekście?
Koniec komentarza.
Ostatnio dużo się mówi o Brexicie, ponieważ tak naprawdę dużo czasu nie zostało, kiedy Wielka Brytania będzie opuszczać Unię Europejską. Natomiast w Polsce coraz częściej się mówi o tym, jak uregulować prawa Brytyjczyków w związku na przykład, jeżeli chodzi o pobyt, o pracę. Jak pan sądzi, czy to jest dobry czas, czy jednak powinniśmy poczekać na...
Nie, nie wiadomo, co się stanie. Wczoraj doszło do dramatu, bo przedwczoraj obalono miękki Brexit w założeniu, że zrobią twardy. Czasem zabrakło 4 głosów do twardego Brexitu, w wyniku czego właściwie nie bardzo wiadomo, czy rząd to przedłuży, czy Unia Europejska, widząc, że rząd ma kłopoty, nie postawi twardszych warunków, bo już zmiękli. Na dźwięk twardego Brexitu już zmiękli, mieli nadzieję, że przegłosują miękki Brexit. Teraz mogą się tego wycofać, co spowoduje kłopoty w Irlandii, bo przecież proszę pamiętać, że z Ulsteru 4 hrabstwa należą do Wielkiej Brytanii, a 2 hrabstwa należą do Republiki Irlandzkiej, więc granica Ulster jest podzielona na dwie części, no i reszta Irlandii też. Także Także nie wiadomo, co będzie. Być może nawet będzie przedłużanie dowolne, bo decyzja parlamentu poprzednia mówi, że to jest tylko wskazówka dla rządu to głosowanie i rząd może w zasadzie w nieskończoność przedłużać to wychodzenie z Unii Europejskiej. <clears throat> Może nawet dojść, <clears throat> jak się Brytyjczycy zdenerwują, do powtórnego głosowania w sprawie Brexitu. W Irlandii tak przecież było.
Czyli jest szansa, że parlament jednak może się ugiąć?
No on się już ugiął, bo zabrakło 4 głosów do twardego Brexitu.